Witajcie, cześć. Zgodnie z obietnicą dziś przedstawię, zaprezentuję kilka gadżetów, które kupiłem do motocykla. Niektóre z nich myślę, że są godne polecenia, niektóre pewnie kontrowersyjne, ale to pozostawię już waszej ocenie. Zacznę chyba jednak od kawki, ponieważ chociaż jestem w lesie, ale jest stół. To jest jedna z nowych funkcji tego kufra. Ja te kufry przedstawiałem całkiem dokładnie w jednym z filmów. Link chyba tam wkleję do opisu. Tak więc teraz tylko dosłownie parę słów. Ta funkcja tego stolika jest o tyle inna, o tyle ciekawa, że to nie wymaga zdejmowania kufra. Tak? Kufer jest wciąż zamocowany na motocyklu, a jest stolik. Mam nadzieję, że zaraz się napiję kawki w trakcie przedstawiania gadżetów. Zapraszam. Może najpierw parę słów powiem, do czego motocykl w ogóle używam. Jaki jest mój motocyklizm. Jest takie chyba podobno nowe słowo. Więc jest to głównie turystyka, jazda codzienna do pracy, czyli żaden tor, żaden off-road, nic takiego. Po prostu zwykła taka codzienna jazda. Te gadżety, które zamierzam pokazać, które zgromadziłem, one mają taki charakter, myślę, bardziej turystyczny, no i pod tym kątem je kupowałem. Pierwsza rzecz, która myślę, że jest warta przedstawienia, warta przede wszystkim kupienia, to jest zestaw przeciwdeszczowy. To jest jedna z tych rzeczy, które dobrze mieć przy sobie, kiedy się gdzieś dalej jedzie. Oczywiście lepiej, żeby tego nie używać, no ale wiadomo, pogoda jest różna. Jest to sprzęt, w moim przypadku ja kupiłem oddzielnie kurtkę, oddzielnie spodnie, do tego mam jeszcze nakładki na buty, nakładki na rękawice. No i tak, co mogę o tym powiedzieć, o tym sprzęcie, o tym zestawie.
Firma się nazywa Shima. Miejmy nadzieję, że to się nie będzie kojarzyło z tym efektem kierownicy. Kiedy deszcz jest bardzo, bardzo ulewny, no nawet to nie pomaga tak naprawdę, bo wracaliśmy w ubiegłym roku z wycieczki, no i to było na Słowacji. Deszcz był naprawdę bardzo intensywny, padało przez większą część drogi. Także pomimo tego zestawu gdzieś tam miejscami byłem mokry, ale miejscami. Ale nie na plecach, nie na klatce, tu gdzie człowiek najbardziej marznie. Więc mówię, były jakieś takie przemięknięcia, ale nie było takiego problemu, żeby być mokrym w całości. Nakładki na rękawice, nakładki na buty to jest taki dodatek, ale myślę, że i tak warto to kupić, warto to mieć, bo rękawice są mokre błyskawicznie, buty to samo, więc myślę, że to jest bardzo potrzebna rzecz, szczególnie kiedy się gdzieś dalej jedzie. To jest nie tylko od deszczu ochrona, to jest również pewne takie źródło ocieplenia. Wiadomo, na motocyklu wiatr wieje, więc to dodaje troszeczkę ciepła, kiedy mamy za sobą kurtkę albo robi się coraz zimniej, a my tego nie przewidzieliśmy. Warto to mieć ze sobą. Druga rzecz, drugi gadżet, również to jest jedna z tych rzeczy, której lepiej nie używać, lepiej, żeby tego to nie było potrzebne, ale to jest ładowanie, a w zasadzie zapasowy akumulator. Pomimo takich niewielkich gabarytów, tak naprawdę działa. Uruchomiliśmy tym niedawno samochód osobowy. Wprawdzie nieduży silnik, ale jednak samochód udało się uruchomić. Bateria była całkiem... Tak, akumulator, wiadomo, czasami rozładowuje się stopniowo i daje nam oznaki już wcześniej. Wolniej kręci. No, widać, jakoś tak czuje się stopniowa takie pogorszenie. Ale raz miałem taką sytuację, że akumulator do końca kręcił normalnie i nagle nic. Więc to warto mieć, szczególnie jak gdzieś się jedzie w jakieś takie dzikie miejsca, gdzie no, nie bardzo jest jak liczyć na jakąś pomoc z czyjejś strony, więc do tego zestawu mamy oczywiście ładowarkę sieciową, mamy kable, no bo jak to odpalić pojazd, tak? Są normalne kable, takie jak przy kablach rozruchowych, więc jest to użyteczne. To oczywiście oprócz tego, tej funkcji odpalania ma jeszcze latareczkę, jest jeszcze to jako powerbank można używać. Zajmuje niedużo miejsca, myślę, że warto mieć tego typu zabezpieczenie.
Ok, idziemy dalej. Następna rzecz, która może nie jest gadżetem, ale jest pewnym usprawnieniem bardzo praktycznym, a szczególnie w takim momencie jak dziś, gdzie zaparkowałem motocykl na grząskim piasku, mianowicie poszerzenie stopki pod podnóżek. Zrobiłem to w taki sposób, no nie wiem, prosty jak dla mnie, ale jednak skuteczny. To jest po prostu, zrobiłem taką foremkę, do której nalałem żywicy. Chyba dałem, zdaje się, matę jakąś tam węglową do tej żywicy. No i przykręciłem na śrubki. Jest troszeczkę wyżej dzięki temu ta podnóżka, motocykl nie stoi tak bardzo pochylony, tak jak to wynika z długości nóżki, tak? Nie stoi tak bardzo nisko, ja tego nie lubię akurat. A przede wszystkim jest troszeczkę szersza powierzchnia i, no mówię, na takim grząskim terenie jak tu stoi bezpiecznie, stabilnie. Następny gadżet, to jest rzeczywiście gadżet, to już nie, to jest gadżet. Lampka doświetlająca, którą się mocuje na tył kasku. Kupiłem tą lampkę tak naprawdę z myślą o pokazywaniu hamowania. Takim mocniejszym pokazywaniu hamowania. I rzeczywiście ma taką funkcję ta lampeczka. Generalnie jest ona mocowana tu. Tu się przykleja magnes. On już jest na stałe, a lampka jest mocowana w ten sposób do kasku. Generalnie założenie jest jej takie, że po pierwsze ma kilka funkcji świecenia. Jest oczywiście jako stałe świecenie, taka lampka tylna pozycyjna, ale również jest też taka opcja, że podczas hamowania tam jakiś, nie wiem, system wewnętrzny wyczuwa zmianę pędu, więc wyczuwa hamowanie i po prostu doświetla, oprócz światła stopu jeszcze doświetla tu. W moim przypadku to się nie sprawdza, doświeca, włącza ten niby stop, ale tak naprawdę jest zbyt czuła i no, wprowadza wręcz w błąd tego, kto z tyłu jedzie, bo tak naprawdę nie ma hamowania, a ono pokazuje, że będzie hamowanie. Tam jest ustawienie czułości tego urządzenia, ale jednak no, w moim przypadku to nie za bardzo jakoś zdało egzamin. Jest do tego aplikacja telefoniczna, więc wszystkie ustawienia się dokonuje w telefonie. No mówię, no przynajmniej jako takie dodatkowe oświetlenie. To być może jest warte, ale ta funkcja hamowania chyba no, nie spisuje się tak, jak ja bym tego sobie oczekiwał. Aha, tu jeszcze jest jedna ciekawa funkcja. Ten system, ten mechanizm wewnętrzny wyczuwa jakieś większe uderzenie. I jeżeli uzna, że była wywrotka, że to było takie, mówię, silniejsze uderzenie, wtedy wysyła z tego telefonu, który ma aplikację właśnie podłączoną, wysyła powiadomienie do telefonu, który tam się wcześniej wpisało.
No mówię, jeżeli by to działało tak naprawdę niezawodnie i nie wprowadzało w błąd, no to być może warte by było polecenia. Okej, to tyle o firmie Cosmo i o nakładce. Druga rzecz, która również się z kaskiem wiąże, to jest słuchawki z mikrofonem Bluetooth. Polecam, bardzo fajna rzecz. Całe urządzenie mieści się oczywiście w kasku, nie ma potrzeby przyklejania, tak jak to jest w przypadku interkomu, nie ma potrzeby przyklejania zewnętrznego urządzenia. Wszystko się mieści w kasku. Włączanie, wyłączanie, regulacja głośności, to wszystko się odbywa tu na tym jednym takim przycisku na mikrofonie. No i tak, co mogę o tym powiedzieć? Bardzo fajne rozwiązanie, świetna idea, bo po pierwsze łączę się z telefonem tymi słuchawkami, czyli na przykład do nawigacji, jeżeli używam telefonu do nawigacji, mam na bieżąco podsłuch, nie podgląd, ale podsłuch. Mało tego, telefon, który się połączył z tymi słuchawkami, kiedy dzwoni, on się odbiera, tak jak to jest w interkomie, po trzech sygnałach łączy rozmowę. Więc to jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, bo mówię, na raz można mieć i rozmowę telefoniczną, i nawigację, i tak mi się nieraz też zdarzało, więc to działa po prostu. Jedyny problem, ale to już nie jest wina tego urządzenia, tylko bardziej kasku. Mam bardzo głośny kask. I ponieważ ten kask jest głośny, w związku z tym mikrofon no, nie jest w stanie odbierać to, co ja mówię, a po prostu huk, szum, który jest wewnątrz, sprawia, że no, nie bardzo mnie słychać. Ale ja świetnie za to słyszę. Tak, co ktoś mówi do mnie, ja to doskonale słyszę, natomiast kiedy jadę szybko, czy z taką prędkością podróżną, wtedy mnie nie słychać, ale już kiedy spowolnię, tam nie wiem, do 50, załóżmy na godzinę, wtedy mogę rozmawiać przez telefon, w sensie używając tego urządzenia. Bardzo fajna rzecz, moim zdaniem lepsza od interkomu. Interkom jest dobry prawdopodobnie do rozmowy z pasażerem, natomiast uważam, że to jest rewelacyjna rzecz. O wiele mniej wymaga ładowania, mniejszy pobór energii z tego wynika. Rzecz godna polecenia. Ponieważ mówię o kasku, skarżę się, że mój kask jest no, głośny, no przyznaję, jest głośny, no to do tego warto by, i to nieraz stosuję, stosować wkładki do uszu. I to jest kolejny gadżet, wkładki do uszu. Oczywiście wkładki do uszu można kupić w aptece, w kiosku, w różnej formie, na przykład takie czopki gąbkowe. No ale ja kupiłem wkładki, które gdzieś tam polecano w internecie.
Specjalne wkładki motocyklowe, które nie tyle blokują całkiem ucho, ile blokują tylko pewne częstotliwości, które są jakoś specjalnie męczące, czy których my nie musimy jako kierowcy słyszeć, a jednak obniżają poziom hałasu. No i one wyglądają właśnie w ten sposób, że mają jak gdyby takie dwa grzybki, to się wkłada do ucha. No tak, ale tu widać, że w moim przypadku są jakieś nitki przy tym przyczepione. Słuchajcie, no miałem taki incydent parę lat temu, włożyłem sobie te wkładki do uszu i troszeczkę za głęboko. I nie mogłem tego naprawdę sięgnąć, nie mogłem tego wyjąć z ucha. Dopiero dobrzy ludzie, bo to było nad rzeką, nad Bugiem. Naprawdę wpadłem w panikę, bo próbowałem to sobie wyjąć jakimiś szczypcami, ale to nie było możliwości. Ktoś mi to wreszcie wyjął z tego ucha. Więc no, po tym doświadczeniu przyczepiłem sobie takie nitki dentystyczne. Także w razie czego można zawsze tym wyjąć. Tak, co o tym mogę powiedzieć o tych wkładkach? Mówię o tych, obojętne czy o tych gąbkowych, czy o tych motocyklowych. Więc w moim przypadku, no tak, mogę powiedzieć, one rzeczywiście obniżają poziom hałasu, to na pewno, ale bolą uszy po prostu. Pomimo że one nie wystają, to nie jest tak, że one zawadzają o kask i po prostu boli. Po, nie wiem, godzinie, dwóch, kiedy się dalej jedzie, bo oczywiście tylko wtedy to ma sens moim zdaniem, po prostu bolą mnie uszy. I czasami no, czuję, doskonale czuję tą różnicę, że jest o wiele ciszej z tymi wkładkami, ale nieraz się już decyduję jechać bez wkładek, bo po prostu ten ból uszu jest tak nieprzyjemny, że no nie ma to sensu. Ale myślę, że jako taka odmiana, tak raz na jakiś czas, w czasie dłuższej jazdy raz wkładam, raz wyjmuję. Być może ma to sens. Do waszej własnej oceny. Warto czy nie warto? Ja bym powiedział, że tak pół na pół. Następna rzecz, następny gadżet to jest nawigacja. Ja mówiłem oczywiście o nawigacji, którą używam zwykle, to jest w telefonie. I teraz tak powiem, czemu mam tą nawigację? Po pierwsze dlatego, że ją dostałem jako prezent. I to nie pierwszy raz. Kiedyś taką miałem, oddaliśmy ją, teraz dostałem ją jeszcze raz. Ale teraz nie oddaję, powiem dlaczego. Więc po pierwsze będę ją testował w te wakacje, mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy, jak się tym razem będzie spisywała. Ale powiem tak, moim zdaniem nawigacja w telefonie mi bardziej odpowiada. Jest bardziej widoczna. Wpisywanie adresu jest po prostu, czy to mikrofonem można ten adres powiedzieć, czy jest bardzo wiele opcji wprowadzenia adresu, dokąd się chce jechać.
Grafika jest bardzo przejrzysta. Mówię o telefonie przez cały czas teraz. Natomiast telefon ma jedną wadę. Jest nieodporny na wodę. Mój telefon przynajmniej. Czasami jest taka sytuacja, że deszcz pada, musimy jednak mieć tą nawigację jakoś tam na wierzchu. Ja pokazywałem w jakimś tam poprzednim filmie, chyba jak wyjeżdżaliśmy do Turcji, nie pamiętam już teraz gdzie, ale pokazywałem w jakimś filmie, też może wkleję link i powiem, w jakiej to będzie minucie. Inne rozwiązanie, gdzie decydowałem się jednak na używanie telefonu, ale zrobiłem taką nakładkę z takiego twardego plastiku, twardej folii. No i to jest też dobre w pewnym sensie, tylko no jednak jak ten deszcz intensywnie pada, w moim przypadku, w przypadku mojego motocykla, zawirowania powietrza jakoś są tak dziwne, że ta woda wcale nie leci od góry, ale od przodu, od boków, od dołu, od bardzo dziwnych stron. Więc główną zaletą tego jest wodoszczelność. Natomiast już wiem, bo sprawdzałem, pamiętam zresztą, wpisywanie adresu na przykład do tej nawigacji, no jednak wymaga, żeby wyjąć ten rysik, pisać dokładnie najpierw kraj, potem miasto, potem... No nie jest to takie bardzo dla mnie wygodne. Ale mówię, jest wodoszczelna ta nawigacja, więc no zobaczymy. Też się łączy z Bluetoothem oczywiście, więc też jest taka w pewnym sensie wygoda. To tyle o nawigacji. Następna rzecz to jest kamerka, która jest z przodu i z tyłu motocykla. To jest taki wideorejestrator. Niestety ta kamera nie jest przydatna jako nagrywanie materiału na przykład do filmu na YouTube'a. Po prostu jej jakość nie jest odpowiednia, ale jako wideorejestrator jest ok. I znowu to jest jedna z tych rzeczy, których lepiej nie używać, no bo rozumiem, że po to rejestrujemy jakąś sytuację na drodze, aby potem mieć jakiś dowód, tak? Że to nie była nasza wina, kiedy doszło, nie daj Boże, do kolizji. No ale mówię, mam też takie urządzenie z przodu i z tyłu. Tylko teraz tak, w moim przypadku ja podłączyłem tą kamerkę tak, że przed każdym jej, w sensie musiałem ją włączać ręcznie. Nie podłączyłem jej za stacyjką w instalacji, tylko do, jak gdyby do akumulatora, tak było najprościej, najbliżej. Nie chciałem tam bardzo ingerować w instalację, więc tak to po prostu mi wyszło. No i należy pamiętać o tym, żeby to włączyć, wyłączyć. No, także no jest to taka może niewygoda w tym sensie. Należy też dbać o to, aby ona była w miarę czysta, bo jednak kamerka jest, musi być tak przejrzysta, ten obiektyw z przodu i z tyłu. Czy to jest rzecz potrzebna, czy nie? No nie wiem. To jest, mówię, jedna z tych rzeczy, których lepiej nigdy nie używać, ale z drugiej strony dobrze mieć zapis tej jazdy, ewentualnej sytuacji.
Następna rzecz, którą chciałem pokazać, który gadżet, czy to może element stroju motocyklowego, jako gadżet to raczej bym nazwał. To jest pas nerkowy. I znowu kupiłem to urządzenie, <laughs> tą rzecz kiedyś. Była zima, nie mogłem się już doczekać na sezon motocyklowy. No i tak patrzyłem w internecie na Allegro, co można by jeszcze kupić fajnego. No i kupiłem taki pas z myślą, że będzie grzał plecy, kiedy będzie jeszcze chłodno. No a po drugie, że będzie troszkę jednak usztywniał dolną część kręgosłupa i brzucha. No i tak, co mogę o tym powiedzieć? To wszystko jest prawda. Rzeczywiście, plecy z tyłu są docieplone, dogrzane, bo to jednak wszelkie jakieś tam warstwy ubrania lekko dociska do pleców, więc na pewno tak. Bardzo fajną cechą tego pasa jest to, że usztywnia brzuch. Nie każdy ma oczywiście mięśnie brzucha wypracowane i które porządnie trzymają ten korpus. Natomiast takie ściśnięcie tym pasem, on przód ma też dosyć szeroki. Ściśnięcie tym pasem sprawia, że mówię, po pierwsze cieplej jest w plecy, poza tym cała, znaczy dolna część korpusu jest dość dobrze usztywniona. Polecam. Wprawdzie nie często go używam, dlatego że na dłuższe trasy, kiedy jadę, to czasami, zwykle, no czasami, często jest tak, że jest dobra pogoda, albo wręcz jadę gdzieś na południe, gdzie jest o wiele cieplej, więc nie używam go wtedy tak, jak nastawiałem się, że będę go używał, ale generalnie to jest rzecz godna polecenia. I ostatnia rzecz, ostatni gadżet, to jest olejarka. Olejarka pewnie jest znowu tematem, pewnie oddzielnym tematem na rozważanie, czy lepiej olejarkę używać, czy lepiej smarować pędzelkiem co parę kilometrów, czy może zakraplać ten łańcuch, czy może smarować sprayem takim fabrycznym, motocyklowym sprayem do łańcucha. Teraz tego nie będę rozważał, powiem tylko może jak ja smaruję łańcuch i powiem o olejarce w tym kontekście, bo o tym chciałem powiedzieć. Jak widać, może teraz to pokażę, moja olejarka, o, tu widać, moja olejarka jest nieobecna. <laughs> Mam olejarkę, ale jest niepodłączona, niezainstalowana. No i teraz może powiem już parę słów Moja olejarka jest niepodłączona. No i teraz tak, powiem może, jakie są losy tej olejarki, czemu jej nie podłączyłem jeszcze. Na początku powiem, że oprócz olejarki, którą mam, również kolega Winio, pozdrawiam Winia, zrobił mi elektroniczny system do sterowania tą olejarką, do sterowania kropelkami, kiedy będzie puszczała olej. Więc wszystko jest. Olejarka, komplet, koncepcja podłączenia dyszy, sterowanie, wszystko jest jak trzeba przygotowane, a jednak jej nie podłączyłem. No więc powiem Wam najpierw, jak ja to robię, jak ja smaruję łańcuch. Robię to w ten sposób, że co pewien okres, ten odpowiedni taki tam, który jest zalecany, smaruję sprayem, takim właśnie smarem oryginalnym motocyklowym. Natomiast jeżeli w międzyczasie był deszcz, zmokł łańcuch, to wtedy albo smaruję tylko olejem, pędzelkiem, a potem troszeczkę wcześniej, niż by to przewidywała ten normalny harmonogram smarowania, smaruję już normalnie sprayem. Ale problem z olejarką jest taki, że właściwie utknęła cała procedura, utknął cały projekt na kwestii dyszy. No bo różni ludzie proponują tą dyszę, aby ustawić albo na jednej stronie łańcucha, albo centralnie, albo ta dysza by się rozdzielała. No i tak, Rafał, mój kolega Rafał, który jest mechanikiem, widział już setki motocykli z olejarką, gdzie jest jedna tylko dysza skierowana na jedną stronę łańcucha, czy nawet po środku, i mówi, że właściwie w każdym przypadku ten łańcuch był niedosmarowany. Był źle smarowany, albo był smarowany tylko z jednej strony, albo jeżeli było to centralnie, to gdzieś tam to się rozpryskiwało i tak naprawdę tu, gdzie był olej potrzebny, to go nie było. No więc tak troszeczkę straciłem do niej serce, do tej olejarki. I chyba że może bym kiedyś wymyślił jakiś sposób, aby ta dysza była jednak rozdzielona i aby kapało w dwie części, czyli na zewnętrzne, na dwie części łańcucha. Może to kiedyś zrobię. Póki co to były gadżety, które chciałem dzisiaj przedstawić. Na temat kufrów i w ogóle innych sakiew i innego sprzętu do przewożenia bagażu zrobię, mam taki plan, następny film. Teraz chciałem tylko pokazać parę szczegółów, parę takich drobiazgów w związku z tym, co mam obecnie. Te kufry aluminiowe, które są teraz przymocowane, są oczywiście kuframi własnej roboty. Sam je zrobiłem. No na pewno to widać, że nie są jakieś takie specjalnie. Momencik.
Tak. No to o tych kufrach, tak jak już powiedziałem, była wcześniej mowa w jakimś innym filmie, gdzie gotowałem, coś przedstawiałem, te kufry były zdjęte, boczne. Mówię, tu jest tylko ten stolik, chciałem go po prostu pokazać, że jest możliwość używania tego stolika bez zdejmowania kufra. To są takie dwa kuferki centralne. Nie wiem, czy pokazywałem w tym tamtym filmie, ale tutaj mam możliwość wstawienia benzyny zapasowej, futerał, w sensie pokrowiec na motocykl, bardzo przydatna rzecz w jakiejś tam dalszej podróży. No i teraz tak, co do tych kufrów, pomimo że to jest aluminium, to jednak one ważą sporo. Muszę powiedzieć, że dokładna waga tych kufrów no jest jaka jest, ale efekt jest tego taki, że kiedy jadę z pasażerem, a na dalszą wycieczkę jadę zwykle właśnie z Martą, no to wtedy te kufry sprawiają, że motocykl jest tak dociążony, że niestety, ale aż czuję, że ten podnóżek po prostu zawadza o ziemię. To jest bardzo nieprzyjemne, pewnie też niebezpieczne, bo można w zakręcie po prostu zostać na nim lekko obróconym. Także, tak jak powiedziałem, to tyle, co chciałem o tych kufrach teraz powiedzieć, o tych aluminiowych kufrach. Mówię, to jest moja własna krwawica, własna moja robota, więc efekt ojcowski działa. Bardzo lubię te kufry. I oczywiście, kiedy jeżdżę sam, no to tak jak widać, te kufry używam. Ale kiedy będę jechał z Martą, niestety muszę te kufry zamienić na sakwy. A o sakwach i o wszelkich innych gadżetach związanych z transportem, z przewozem bagażu opowiem w następnym odcinku. Nie wiem, czy w najbliższym, najbliższy być może będzie taki turystyczny, bardziej wycieczkowy, zobaczę jeszcze, nie obiecuję, ale taki plan przynajmniej jest. Pewnie w jeszcze kolejnym opowiem o samym motocyklu i o moim jego użytkowaniu. Tymczasem ten odcinek kończę. Teraz sobie napiję się kawy spokojnie. Mam nadzieję, że będzie widać, że stolik jest naprawdę przydatny, da się go wykorzystywać bez zdejmowania kufra. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.